Cześć, siemaneczko. Dzisiaj pokażemy wam nasze...
Nowe konie Schleich!
Tak. No, no to... Ale to tylko dzisiaj nowe konie Schleich. Ale później jeszcze pokażę wam naszą nową stajnię. No.
No,
To tak, najpierw pokażę konia przed nimi. Nie wiem, czy dobrze mówię.
chyba dobrze.
Ale to jest Tofik.
Mały jednorożec. Nazywa się
Lovessa.
Rowessa.
Położę tam z tyłu. O. I tak. Mamy tutaj dwa ziewaki, dwa kucyki i jeden koń dorosły. I tutaj jest taki ziewak Skinker. Nazywa się Drop.
To jest, to jest ogier. Dorosły nazywa się Gracjan.
Gracjan. No i to jest klaczka szetlandzka. Nazywa się Nutella. Tak. No. No i chcieliśmy wam pokazać nasze konie Schleich.
No,
Też niedługo nagramy też filmik z naszej stajni nowej, ręcznie robionej.
drewno.
Tak. No to za chwilę, za chwilę, no za jakiś czas się widzimy, jak nagramy. A jak nie nagramy, to może kiedyś. No, no to pa!
Łapki w górę!
Komentujemy, łapkujemy i subskrybujemy. No, żegnają Was Gracjan, Tofik, Lovessa, Drops i Nutella.
I Nutella.
Do zobaczenia.
Daniel.
I ten duży koń w tle.
To jest mój.
<laughs> To jest mój. No dobra.